To jest najwyższa góra na świecie zwana Mount Everest, ale tak samo jest znana na całym świecie jako najwyższy cmentarz na świecie. Dlaczego? Tutaj odpoczywa dwieście ludzi zamrożonych z całego świata. To nie jest zwykła góra, co sobie wchodzisz, wieszasz flageczkę, robisz selfie czy coś takiego. Nie, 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 kolego. To jest walka między tobą a górą. Do ośmiu tysięcy metrów wysokości można poradzić sobie. W lipcu minus pięć stopni, ślisko, trzeba wchodzić pod górkę, wiadomo. Ale od ośmiu tysięcy metrów wysokości zaczyna się prawdziwa walka. Zazwyczaj co chwilę pada śnieg, wieje wiatr, nic prawie nie widać, zimno, ślisko, lód. Ale jest jeszcze coś gorszego. Na takiej wysokości jest trzydzieści procent mniej tlenu i żeby dać jeden krok, musisz wziąć z trzy razy oddech. Mięśnie słabną, bo nie mają tlenu, żeby syntetyzować tyle energii. Serce tak bije, jakbyś biegał, a chodzisz powolutku. Jeśli się poślizgniesz i złamiesz coś, albo nie będziesz miał siły, twoi koledzy cię tam zostawią, bo nikt po ciebie nie przyjdzie, ni weźmie cię na barana. Tak jak te trupy, co służą jako wskazówki dla innych. Ale najpierw daj nam kciuka w górę i subskrybuj się. Dołącz do nas i nie przegap więcej takich filmików. Pierwszy trup, który ci przewita, jest zwany jako witający. Jak się na niego popatrzysz, wygląda, że ci mówi: witaj na Mount Everest. Na tej wysokości stanie ci się to samo. Kto chce przenocować w namiocie i z rana na drugi dzień, musi spać koło innych trupów, co leżą zamrożone na przykład trzydzieści lat. Przespałbyś się tak? Odpowiedz w komentarzu. Rano, kto pójdzie trasą południową, przejdzie koło leżącego. Prawdopodobnie dopadła go śnieżyca i zamarzł. Swoja rodzina wysłała dwóch ludzi, żeby go zabrać, ale umarły tak samo po drodze. Dalej w malutkiej jaskini siedzi sobie David. Czeka dalej na pomoc. Jak żył, dwadzieścia osób przechodziło koło niego i nikt mu nie pomógł, zamrażając się w tej pozycji. Bliziutko już szczytu przechodzi się koło zielone buty. Cewang miał dużo doświadczenia w wspinaczce i był policjantem. On i jeszcze siedmiu kolegów zaskoczyła ich śnieżyca i umarli z hipotermii. Na ośmiu tysiącach metrów ludzie, co idą na szczyt, zazwyczaj mówią, że jeszcze brakuje trzy godziny do zielonych butów. Mówi się, że najgorsze nie jest wejść, tylko zejść. Ludzie są już parę godzin na niskim tlenie i niektórzy mają już halucynacje.
Ian i Katy zdobyli już szczyt, ale swój kolega Bruce szedł za nimi jakieś trzydzieści czterdzieści minut. Na szczycie nie czekali na niego, tylko wrócili do bazy. Bruce nie wrócił w ten dzień ni na drugi. Ian i Katy zeszli z Everestu bez niego. Wiedzieli, co się stało. Parę tygodni później odkryli jego ciało oplątane w sznurkach. Prawdopodobnie spadł w bardzo niebezpiecznym miejscu. Sergiej i Francis zdobyły swoje marzenie, osiągnęli szczyt. Wyruszyli do bazy w nocy, ale się rozdzielili. Sergiej dotarł do obozu, ale nie było swojej żony i wyruszył po nią z powrotem na szczyt. Sergiej zaginął, a swoją żonę znaleźli inni ludzie na drugi dzień. Dali jej tlenu, chcieli ją zabrać, ale nie dało rady. Musieli ją tam zostawić. Siria miała trzydzieści trzy lata, sportowiec, dużo doświadczenia w wspinaczce, ale podczas schodzenia poślizgnęła się i spadła. Następna historia. Zdobył najwyższe szczyty na świecie, nawet Everest. Chciał jeszcze raz zdobyć Everest, ale tym razem podczas schodzenia zaczął padać śnieg silnym wiatrem i nie dał rady. Usiadł i wiecie resztę. I takich historii jest sto pięćdziesiąt więcej. Mogą być najlepsze w swoim sporcie, mieć kondycję i doświadczenie najlepszą na świecie, ale wiedz jedno, mniejszy tlen przez parę godzin, osłabione ciało i wystarczy tylko jeden błąd i skończą tak samo. I koniec, daj nam lajka i teraz kliknij tutaj, gdzie pisze topujemy, o tutaj, i oglądnij inne nasze filmiki. O ludziach mutantach, U F O, mordercach, gwarantuję ci, że ci się spodobają.